Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym już odcinku. W poprzednim odcinku zbudowaliśmy weterynarza. Tak jak widzicie. Są ok. Trochę po zewnętrznej, ale mogą być. Także mamy weterynarza, mamy, słuchajcie, mamy schronisko dla zwierząt, może dopiszę. Schronisko dla zwierząt. Co tutaj mamy dalej? Mamy domki nasze. Jest tutaj jakiś wilczak, w ogóle sobie biega po ulicy. Niech sobie biega.
Ten, którego
A czyj ten domek jest tutaj? Ło, kto to zbudował? Przecież tego nie było. Wow, a co to jest w ogóle?
wynająłem.
Na wynajm. Ej, super. Na wynajm? <laughs> 10 tysięcy złotych, Boże! Jakie to jest drogie, nie?
<laughs> To co miałam dać?
Matko święta, nikt wam nie da za to. No nie wiem.
A skąd ja mam wiedzieć, po ile sprzedają?
No dobra, ale na wynajm to jest miesięcznie, a miesięcznie 10 tysięcy złotych nikt ci tyle nie da.
Wiem. Ten weź nakup.
Krótca fix, ale drogo.
Nakup. 100 tysięcy.
No dobra, no nie no, damy 1000 złotych po prostu, co nie?
Tak, ale u mnie w tym się na wykup.
Na wynajm, a tutaj na wykup, tak? Na sprzedaż.
Tak, za 10 tysięcy.
To na sprzedaż będzie. Nie no, za 10 tysięcy to będzie za mało, jak na sprzedaż.
To więcej dam. To ten domek jest mały.
170 tysięcy damy. Nie no, trochę za mało. Damy 220 tysięcy złotych. I to będzie na sprzedaż. Jakiś numer dziwny, ty masz chyba wietnamski.
Ja byle co
Może być. Na sprzedaż. No, teraz to tak. Tutaj coś powstało w ogóle, co to jest? Aha, to jest ten. Kolejka górska, ładnie, ale jak szybko żeście to zbudowali, kurczę. Ej, podoba mi się to. Dobra, słuchajcie, widzowie. Powstaje pomału nam fajne, ładne miasteczko z weterynarzem, z domkami, z placem zabaw, z blokiem mieszkalnym, z galerią, z różnego typu ogrodami, lasami. No, słuchajcie, dzieje się fajnie. Tutaj coś powstaje nowego. Zaraz zobaczymy.
widzę, to mogę.
Zaraz zapytamy, kto to, co to robi tu. Proszę mi, dzień dobry, proszę mi powiedzieć, co pani tutaj tworzy.
Kafeteria.
Kafeterię, a co tam będzie sprzedawane? Kawa czy lody?
Ciasta, kawa.
Aha.
Czyli będą lody, będzie kawa i ciastka.
Chyba tak, no.
A co tutaj będzie na zewnątrz? Może zrobi pani tu jakiś taras?
Tu będzie taki siedzący.
A, siedzonka, no, fajnie. Kurczę, podoba mi się to. Fajnie, fajnie, że nasze miasto po prostu się cały czas rozbudowywuje, powstaje coś nowego i tak dalej. Tam jedzie w ogóle jakieś auto z daleka. To pewnie
Jakiś tir.
jakiś tir albo autobus taki rozpoznawczy, w sensie krajoznawczy, nie, jak to się mówi?
Taki duży. No chyba szybciej to.
Wycieczkowóz, o, wycieczkowóz, niech będzie. Tutaj sobie świnki latają luzem, ale nie ma problemu. U nas jest wszystko w naszym miasteczku możliwe. Co, Marcelek? Także widzowie, jak widzicie, mamy piękny księżyc, oczywiście też, i całe nasze miasto zaczyna nabierać pięknych kształtów. Gdzie byście nie popatrzyli, to są jakieś budowle, budynki. Oczywiście mamy też tutaj świetnych robotników, bo nie powiem, że nie. Jednym z nich jestem ja, drugim robotnikiem wspaniałym to jest Lena i trzecim jeszcze lepszym jest Marcel, który non-stop coś buduje. Zresztą Lena tak samo. Musimy rozbudować nasze miasto i nasze miasto musi być perfekcyjne. Dograny do ostatniego szczegółu, zapięty na ostatni guzik, jak zwał, tak zwał. Dobra, ja już kończę gadanie i biorę się do roboty. Dobra, ja może rozbuduję troszeczkę dalej naszą linię autostradową, w sensie jezdnię i tak dalej. Ale zobaczcie, ja już mam problem, jak już lecę do góry, to ja już mam problem w ogóle, jest już tego tyle, że ledwo, muszę naprawdę być wysoko, żeby wziąć to wszystko jakby na jedną kamerę, nie? Także sami widzicie, że jest to ogromne. Już coraz bardziej ogromne się to robi. Marcelek, gdzie jesteś? W galerii? Robisz kawę? Na kawę coś?
No chodź.
Idę. Aha, bo zapomniałem, że to się samo otwiera. To jest fajne w ogóle, nie? Ta kładka jest super. O, proszę bardzo, jak fajnie Marcel zrobił.
Tu zobacz po drugiej stronie, po drugiej.
Pomysłowy chłopak z ciebie. Pomysłowy chłopak z ciebie. Może ja tutaj zrobię tą plakietkę dodatkowo, co? Że tutaj będzie kawa, nie? Czy coś.
Tam zobacz.
Poczekaj momento, no momento. Można zrobić jakąś większą tą kładkę? W sensie tam... Tylko małą. Ale fajnie, bo zrobiłeś na ten, to będzie na środku. Dobra. Kawa. Kawa.
Kawa 10 zł.
Ciasto. Kawa, ciasto, herbata.
No i
Nie no, ceny to będziemy się pytać później, nie? Kawa, ciasto, herbata. Coś jeszcze?
tyle. To jest coś, co?
Nie no, mięso? Może... Nie no, kawa, ciasto, herbata to wystarczy, bo to będzie taka bardziej kafejka.
A ciasto, a no ciasto i ciastko.
No jest, kawa, ciasto i herbata. Aha, i dobra. I pierniki.
Ciasto
Herbata i pierniczki.
A,
Dobra, fajnie. To już mi się zaczyna fajnie tutaj podobać. Elegancko. Ej, nie byłem tutaj, nie? Kto zrobił takie fajne schody?
ja.
Super sprawa. Brakuje nam tutaj światła, więc trzeba będzie tu jakoś to światło po prostu ogarnąć, bo na górze jest fajnie, bo widać wszystko ładnie. Ale na dole, no niestety brakuje nam tego światła. Na tych dwóch piętrach. Co by tu wymyśleć? Ja myślałem w ogóle, słuchajcie, żeby zrobić coś takiego, że po zewnętrznych dać, tylko że to oszpeci trochę nasz wygląd jakby całościowy, więc może... Czekajcie. A to nie będzie się świeciło, jak da się po prostu tako?
Znaczy się z solarem.
Solarem. No to możemy zrobić tak chociażby. To będzie też jako takie oświetlenie. Albo damy tak. Na górze.
Ale wtedy nie dasz solara.
A od spodu nie da się? Teraz spróbujemy. To da radę. Fajnie by było, słuchajcie, bo potrzebne jest nam tutaj bardzo światło. A, nie da rady. Może ktoś z was będzie wiedział, jak zastosować jakąś taką lampę, która będzie nam tutaj świeciła bez użycia jakby światła słonecznego.
Powiedziałam,
I...
da się tak.
No dobra, słuchajcie, zrobimy tak.
Prosto.
Takie śmietniczki, które po prostu się świecą. To też może być.
Taki.
Co, Marcel, pokaż. No to... A to też świeci? Pokaż. Ej, to jest lepsze. Jak to się nazywa? To weź zobacz na nazwę, ja sobie znajdę, wpiszę. Świecące. Jak to się nazywa? Ten klocek.
Puskowej.
A, jest, dobra, jasnogłaz. No i dobra, fajnie, wszystko gra. O to mi chodziło. Dobra, tylko tutaj stąd zbóżmy. Damy go gdzie indziej, jasnogłaz. A on nie robi jakiejś krzywdy, że jak po prostu podejdziesz pod to... No dobra, to zrobimy takie lampy, nie? Na górze. O. Coś takiego, że się wchodzi i będą na przykład co ileś tam taka lampa. Kurde, to jest nawet chyba jeszcze lepsze jak te solary. Co, drodzy widzowie, jak myślicie? To bardzo podoba. Tak, bo nadaje uroku. Tak jakby takie balony czy coś świecące. Fajne.
Ej, tak.
No, solary są bardziej nowoczesne, to na pewno. Ale jak się nie ma co się lubić, to się lubi, co się ma. Dobra, tutaj damy. To ile zrobimy? 3, 4, 5, 6. To 6. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Tutaj. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6.
No. I już to jakoś fajnie w miarę wygląda. Chociaż tutaj bym dał troszeczkę dalej, dlatego że nie będzie nam to pasowało tutaj do naszej... O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kolejny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To będzie kolejny. I teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I się wszystko zgadza. Praktycznie w samym środeczku nam wyszło. Super. Raz, dwa.
Jezus, ile tego tu jest.
Nie, no fajnie właśnie. Jak Wielkanoc. <laughs> Nie, dobra, dam na środek może, co? Nie będzie taki środek, no dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurczę, widzom będzie się to po nocy śniło. Raz, dwa, jak ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No niestety musimy troszeczkę bliżej. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cyk. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No właśnie, sklepy, jakiś shopping, shopping. Ludzie, shopping musi tu być. Ale to drzewko jest nieoświetlone. Nie podoba mi się to. Trzeba je rozświetlić. O, teraz to tak. Widzowie, to się nazywa oświetlenie. Zrobimy tak. O. I już nasza galeria zaczyna żyć.
Tak.
Nie, no musi być ładnie, ładnie światełko. No słuchajcie, jak przyjdzie noc, to my nie możemy mieć tutaj ciemno, tylko musi być ładnie. Tym bardziej, że w każdym miejscu gdzieś tu można zrobić jakiś sklepik, prawda? Albo na środku bynajmniej, gdzieś tu znowu tutaj może być kolejny sklepik. Mamy do zagospodarowania naprawdę wiele, wiele, wiele miejsca i jeszcze więcej, bo nawet jak będzie trzeba, to zrobi się jeszcze dodatkowo dach. Marcel, jak tam u ciebie? O, ładnie. Działaj, działaj, chłopie. Ja idę rozświetlać górę. Jepata, pata, pata. <laughs> Dobra, rozświetlimy górę. Dobrze by było to środkiem zrobić. Żeby nie nawalić tego tak dużo, no ale... Zobaczymy. Dobra, ja muszę troszeczkę tutaj... O, to jest za nisko. Będzie ktoś zahaczał głową o to. Nie? Nie, no jest minimalnie, minimalnie. Albo może inaczej. Zrobimy w rogu. W rogu będzie lepiej, bo w rogu jak ktoś będzie chodził, to nie będzie tak przeszkadzać.
I na przykład tu kolejne i tak symetrycznie, żeby to w miarę było. A ktoś tu nie zrobił barierek, nie wiem. Zaraz tu zrobimy bariereczki. Cyk. I to będzie tu. I cyk. Zobaczcie, nasza galeria już odżywa, odżywa, po prostu jest coraz lepiej. Przy filarze? Filarze. Tutaj? Tu już nie potrzeba. To zrobimy jednak po drugiej stronie. Albo można zrobić na dole. Też jakoś będzie to w sumie tak wyglądać. Ciekawie. Chociaż nie, jednak to nie będą takie jako ala lampy. O. Tutaj. Tutaj. Tutaj coś brakuje nam. Dlaczego? Może mi się coś wymksło. O. Przy filarze zrobimy kolejną lampę. I tutaj kolejna lampa. I polecimy sobie na ostrej. Nie, to musi być z strony. Tutaj. Musi być ładnie. Fajnie, w miarę równo. Wiecie co? Wydaje mi się, że te drzewko, które teraz jest tutaj, lepsze byłoby tamto drzewko. Co wy na to? Wiecie, o co mi chodzi? Te kolorowe drzewko. Czy takie o też może być? Też może być, nie? Trochę zieleniny. Dobra. Dobra, widzowie. Tutaj na mnie to Kurczę, wybiłem szybę niechcący. Kurde, no wymksuło mi się. A nie chciałem, nie chciałem, po prostu nie chciałem. Chciałem trafić w nietoperka, żeby go stąd zabić. Żeby go stąd wyrzucić. Dobra. Tutaj mamy to. Ej, co ten nietoperek... Ej, ten nietoperek to zniszczył lampę? Czy mi się wydawało? Nie wiem, tak mi się wydawało, jakby zniszczył lampę. Podświetlamy te drzewko jeszcze? Dodatkowo? Górę? Możemy zrobić. Tego by nie. O. Jak wam się podoba? To nie będzie? Aha, bierzesz se te. No dobra. Co ty tu nie robisz? O, McDonald's pewnie, nie? Restauracja? Dobra, to zdradzisz nam później tajemnicę, co tutaj będzie. Widzowie, dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba. To nasze wspólne dzieło. Jak widzicie, rozbudowujemy to pełnią sił, pełnią zaangażowania. Zobaczymy, co wyjdzie z tego później. Ale ja wiem, że wyjdzie wspaniałego.
Sami widzicie, jest tu ogromna ta nasza galeria zbudowana. Mamy fajne widoki też z tej galerii. Oczywiście z drugiego piętra, bo pierwszego piętra nie będzie za dużo widać. Jeszcze się zastanowię, czy nie zrobię tam szyb na dole, ale na razie jest ok. Na razie pasuje, tam widać kawiarnię Marcela. A i właśnie zapomniałem tutaj wstawić jeszcze szyby. Tam nikt nie wpadł nam przypadkiem z klientów. Trzeba to troszeczkę odgrodzić. I mamy odgrodzone wejście. O. I teraz można sobie swobodnie schodzić, swobodnie chodzić.
Teraz już piszę.
Budowałaś coś? A, ty tutaj z tej strony. A, York, New York, New Yorker. Wow, no to fajnie. To będziemy mieli pierwszy sklep z ciuchami, super. To będzie pierwszy sklep, słuchajcie widzowie, to będzie pierwszy sklep w Jankowicach z ciuchami, gdzie będzie można sobie po prostu jakieś klamoty kupić. I jak sami widzicie, wygląda to super. Dobrze by było jeszcze zrobić napis ogólnie, że jest to jakaś galeria. Tylko że nie wiem, czy mi się uda. Może zrobimy galerię Jankowice, nie? Dobra. Tylko jak ja mogę to zrobić? Napis musi być widoczny. Może latarnią morską, żeby było podświetlane od razu. O, dobry pomysł, co? Nie wiem, czy mi się uda. No właśnie, problem. Cholercia. Żeby był jeszcze jeden więcej blok na górze albo gdzieś, to byśmy po prostu uzyskali ten napis. A tak, no chyba, że zrobimy inaczej. Słuchajcie, wykorzystamy trochę miejsca tu. Przedłużymy to. Dzięki temu tam będziemy mieli światło. Też. Kurczę, ale ten napis to musi być naprawdę wielki. Ojejku, to nam chyba, ej, to chyba nam się nie zmieści. Po prostu napiszemy galeria. A.
Ej, ga. Patrzcie, jak fajnie to widać. Ga. Szkoda, że nie wejdzie na napis ga. Musimy zrobić chyba, powiększyć po prostu tą galerię, żeby nam wszedł tam dalej napis Galeria Jankowice. Nie, zrobimy po prostu galeria i to myślę, że to będzie wystarczające. Ga. Na dwa, nie zrobić na jeden? Nie, na dwa. G, A. Ej, no, przeskoczyła mi szyba, nie? W sensie ten. Kurczę mać. Coś niesłychanego. G. A. L. Gal. Oj, nie wiem, czy mi się nawet zmieści tutaj, widzowie, niestety, ale napis. Zaraz zobaczymy. Gal. Oj. Czek mi to brakuje. To nie jest takie proste. Dawało. L. L. E. Gale. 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 R. R. Wow, wow, wow. Ej, nie potrafię ry zrobić, nie? <laughs> Jakie małe ry wyszło. <laughs> Nie wierzę. Widzowie, pomóżcie. Jak zrobić ry? Taki dorosły koń, a nie wie, jak napisać ry. Krótkie zrobię. R. Coś? Kurczę, w ogóle mi to nie pasuje, nie? R. <laughs> No śmieszne to jest. O, może tak. A, teraz to mi się udało, zobaczcie.
Tak, ostatnio miałeś u Marcela to dziwne.
Galer. Właśnie, że nie, ale jest ładnie, można przeczytać przynajmniej. Chyba że no, można w sumie jeszcze zrobić tak, że... Ja się znam, słuchajcie.
Że ja się znam.
Może tak. Tak? Teraz to już w ogóle jakiś kura pazurem.
No też.
<laughs>
Patrz. Tam myszką.
O, tak będzie galeria. Galery. Nie, no to musi. Galer. I galeria. Galerii. I zrobimy jeszcze tutaj. A. Słuchajcie, jak wygląda to z drugiej strony w ogóle? Widać te moje takie przesmyki tu? No dobrze. Nie, no to fajnie, nie ma takiej tragedii. Środka nie wygląda tak źle. Myślałem, że gorzej. Galeria! Proszę bardzo, mamy piękną jankowicką galerię. Coś superanckiego. No to R to mnie normalnie gryzie tutaj, żeby je coś pozmieniać. Ech, ale nic tutaj nie zrobię już. Tak zostać. Ważne, że jest. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie. To jest nasze mini miasteczko. Każdy by chciał mieć takie, ale niestety trzeba się troszeczkę pomęczyć, żeby takie sobie budować. A my wiemy o tym najlepiej, bo męczymy się przy tym cały czas, żeby udoskonalić nasze małe miasteczko. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!